Cześć Wam! Zaczynamy od testowania. Troszeczkę inny statyw wzięłam, chcę zobaczyć, jak mi to wyjdzie, czy to będzie lepiej, bo ostatnio jakoś tak, nie wiem, przy tym nowym telefonie albo jestem za daleko, ale z reguły jestem za blisko, jakoś, wiecie, odbicie jak loby, że w lustrze zaglądam, wydaje mi się, że jest ok, a później jest za blisko, wy widzicie, no kiepsko, kiepsko. Więc teraz postarałam się, to znaczy spróbuję zrobić jakoś inaczej, ale muszę coś przekręcić jeszcze. O nie, tak musi być, o. Wygodniejszy, bo jest mniejszy statyw dla mnie, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, bo ten poprzedni statyw to mam taki po prostu bardzo, bardzo rozbudowany, duży. Tutaj mam mniejszy, może się uda, tylko nie będę miała z przybliżeniami. Dobra, będę jeździć jakoś, jakoś się uda. I chcę przetestować dzisiaj akurat, wiecie, bo nazbierało się pełno tych takich rzeczy do testowania z kalendarzy adwentowych. Jest tego za dużo. Ja nie chcę, żeby była znowu taka sytuacja, bo ja mam na przykład rzeczy do testowania sprzed roku, dwóch, jakieś palety, które nie przetestowałam, jakieś rzeczy, które no, kiedy w lato kupiłam sobie w Niemczech i do tej pory nie mam czasu, więc chociaż chcę z kalendarzami, znaczy z rzeczami z kalendarza być na bieżąco, więc dzisiaj potestujemy. Wybrałam dzisiaj 4 rzeczy, akurat wszystkie 4 są z Benefitu. Nie chcę zbyt długo, bo wiem, jak to jest teraz przed świętami, tuż przed świętami, że po prostu jest nawał pracy. Prawdopodobnie możecie nie mieć czasu na oglądanie długiego jakiegoś vlogmasa, więc jedziemy w ten sposób. I wybrałam sobie tak, ten tint, który jest do policzków i do ust, więc do ust żadnej rzeczy sobie nie wzięłam. Liner. Tutaj jest maskara i wzięłam sobie setting. Nie, czekajcie, Super Setter, o, czyli taki fixer po prostu. No, więc bierzemy się pierwsze co, no to to. Ja nie mam pojęcia jak w ogóle, nie wiem gdzie teraz mam tu patrzeć, bo inaczej wzięłam sobie i w ogóle zobaczę jak to będzie, jak przed nią kamerą. O, nie mogę. A, jest, w końcu. Myślałam, że nie dam rady otworzyć tego. Zawsze chciałam mieć ten... Nazwy tych rzeczy, które testujemy, będą w opisie. O, I teraz tak, zobaczmy, tu to jest, o jakie to jest rzadziutkie. A może i zrobię, że jeszcze pomadkę dołożę jakąś, jeżeli to będzie takie delikatne. No bo to jest bardzo delikatne. O, troszeczkę lusterko mi teraz będzie, może jakoś na bok wezmę lusterko. O, będę miała łatwiej. Takie delikatne. No i będę miała plamę. A na szczęście są teraz rękawiczki, także nawet jak będę miała, to żaden problem. No i jak to zrobić? Nie miałam nigdy takiego czegoś płynnego do policzków. Nigdy. Okej. I co teraz robić? Zrobić palcem, czy zrobić gąbeczką? Dobra, spróbuję palcem. I tak na razie delikatnie. Jak tint, to to jest coś fajnego w lato. Jeżeli macie ładną skórę, no to sobie tak zaróżowić. Bardzo delikatnie widać to, ale widać. Nie powiem, żeby nie było widać. Jeszcze trochę. Bardzo, bardzo delikatne. Ale to mi się akurat podoba, że to jest delikatne. Gorzej by było, gdyby było to w drugą stronę. Lepiej dodawać. Ale dobra, bez niczego. A tutaj jest to. Czekajcie, może... O, palec zafarbował. To i tu zafarbowało też. Mam tutaj chusteczkę taką micelarną. Trochę zostało. <laughs> Na palcu dłużej, więc jest dużo. No trudno. Ale jak biorę gąbeczką, żeby tak sobie roztego, to mam wrażenie, że trochę znikło. Dobra, gąbeczki nie używać. Bardzo delikatny produkt, który można delikatnie jeszcze do tego stopniować. I powiem Wam, że mi się podoba to, co widzę. Gorąco mi dzisiaj. Okno mam otwarte. Jest 10 stopni. No, teraz dobra, spróbuję to na usta dać. O, na ustach o wiele ładniej, zobaczcie. Dolna warga jest z tym, górna nie. O, przypomina mi się, takie tinty to lubią Azjatki, wiecie? No znaczy, na pewno to wiecie. Okej, nałożyłam też na usta. I bardzo mi się to podoba. Jest delikatne. Co prawda, tak bardzo, znaczy może nie na teraz, ale bardziej na tak letni czas, to mi się to będzie podobało i na policzkach, i na ustach. Także to, że mi się takie coś marzyło, to jest to, no, Kto wie, kto wie, czy jej nie będę w stanie zużyć, chociaż słyszałam, że to jest bardzo, bardzo wydajne. No jest wodniste, więc jest wydajne, no ale tutaj mam takie maleństwo, więc jest szansa na zużycie. Ale myślę, że bardziej to będę używała w lato. Tak delikatnie zrobić usta, na to dać jakiś taki błyszczyk, który by tak powiększał usta, taki jakiś taki przezroczysty, chociaż o, mam z Mesaudy na przykład. Gadałam, gadałam, okazało się, że w ogóle nie nagrałam. <laughs> Dobra, jestem na etapie, że ten spray chciałabym dać. I dałam. Już dałam, wiecie? Nie pachnie to już w ogóle, ale jeszcze psikniemy. Pokażę Wam ten atomizer. Jeny, jaka to jest fajna mgiełka. Nie wiem, czy w ogóle widzicie ją. To jest mgiełka, jakiej w życiu nie miałam. Już samą tą buteleczkę sobie zostawiam, bo jest niesamowita. Naprawdę niesamowita, jeżeli chodzi o robienie tej mgiełki. W życiu nie miałam. Jak sobie przypomnę czasem, jakie wielkie krople miałam, to normalnie masakra. A tutaj jest mgiełeczka, że łohoho. Jeszcze raz sobie wezmę. No nie mogę. Fajnie. Super jest. To już mi się podoba. I teraz to tylko tak pro forma, raz nie chcę przesadzać, ale u mnie teraz w tej chwili tu głównie robi się taka pudrowość na twarzy. Zdjęło pudrowość, chociaż dzisiaj to jeszcze nie było tragedii, no ale jest. Teraz liner. Dokładnie, znaczy nazwa będzie jak zwykle, no, tak jak Wam mówiłam, w opisie. O, może wezmę teraz Was trochę bliżej. O. <laughs> O, i tak boczkiem sobie wezmę tutaj. O, o, o. O, dobra. Liner. Bardzo mięciutka końcówka. No, to jest pędzelkowe, czy to jest gąbkowe? Gąbkowe. To jest gąbkowe. Tak mi się wydawało, ale wolałam się upewnić. O. No i czerń jest czerń. Na razie się błyszczy. Mi to obojętne. Wiem, że są osoby, które zastanawiają się i chcą z reguły matowe, niektórzy wolą błyszczące, ale z reguły większość osób chce, żeby ich liner był matowy. Mi to osobiście nie przeszkadza, jeżeli na przykład liner się błyszczy. Nie przeszkadza mi to. Dobra, jadę. Ło! Kochani, bardzo precyzyjna końcóweczka. Bardzo.
A dzisiaj zrobimy sobie chyba takie. No, super. To znaczy jeszcze się zastanawiam. Jak mi wyjdzie z drugiej strony tak samo, no to zostawię takie. Powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem kolejnej rzeczy. No dzisiaj jest super teścik. Zobaczcie. Co prawda musiałam powiększyć troszeczkę w tym miejscu, no bo kwestia moich po prostu, braku moich umiejętności aż takich, ale ogólnie tu przy linii rzęs i bardzo, bardzo precyzyjny. I czy on się zrobił matowy? Nie, on się lekko błyszczy. On nie jest taki matowy. Nie, to jest błyszczące. Tutaj może tego nie widzicie, ale no jest błyszczący. Ale dobra, jest super, jest super. Jest bardzo precyzyjny. Chyba nie miałam, już widzieliście, po pierwszym przeciągnięciu ja już wiedziałam, że to będzie taki z tych fajnie takich precyzyjnych. Dobra, jeszcze trochę coś tam pobawię się na oku i wracam. Nie mogę tym zetrzeć. A to jest chusteczka taka micelarna. A dobra, jak dłużej potarłam, zaczyna schodzić. Udało się. Okej. Zalotka. Zawsze używam zalotki, ale teraz nie, bo teraz mamy jeszcze tusz i chyba jeszcze dam pomadkę którąś, żeby było więcej rzeczy przetestowanych. No bo tutaj to jest delikatne, ale przecież pomadka kryjąca to zakryje. Także przetestujemy jeszcze chyba pomadkę. Ale najpierw... Okej. Tusz i bierzemy się. Oj, taka szczoteczka. Na szczęście, no jest duża, ja wolę mniejsze, chociaż nie ma tragedii. Nie, no może być. Na szczęście nie jest dla mnie taka, wiecie, no ja lubię silikonowe. To jest silikonowa. Jedziemy. Bierzcie pod uwagę, że to jest pierwsze użycie. Tu jest bez, z. Jak na pierwsze użycie ładnie rozczesało i jest dalej podniesione do góry. Dobra, tu będzie jedna warstwa, tu dwie. Ok. Jedna warstwa tu, dwie tu.
No, przy drugiej warstwie zaczyna to, to znaczy tutaj to jest taka wersja dla mnie letnia, jak nie mam nic, to tylko maznąć sobie tak ten brwi, chciałam powiedzieć. Rzęsy jest ok, bo są fajnie tak uniesione przez zalotkę, ładnie rozczesane, zaakcentowane, że te oko nie jest takie, wiecie, jak to nazwać, bo czasami są takie za pierwszym razem kompletnie prawie nic nie widać, że tutaj, że cokolwiek było maźnięte. Tu już nawet przy pierwszym razie było widać. Teraz tutaj jak są dwie warstwy, no to jest pięknie rozczesane. No, bierzcie pod uwagę, że to jest pierwsze użycie. Podoba mi się. Teraz tak, tu dwie warstwy, a tu trzy. Tak? Aż damy tyle. A co? Ok, tu dwie warstwy, tu trzy. I teraz sobie pomyślcie, takie trzy warstwy jakbym wzięła jeszcze z dodatkiem bazy z Eveline. Podoba mnie się. No firaneczka. Jeszcze raz tak bliżej. Dwie, a tu trzy. No piękne. Bardzo mi się podoba. Jak na pierwsze użycie, super. Mamy dzisiaj szczęście. Naprawdę mamy szczęście. Ok. I żeby zła passa nie minęła, powiem Wam tak. Tutaj mam dwa produkty jeszcze do ust. Miniaturka Benefitu i Ilia Cosmetics. Ilię sobie zostawię. A tutaj co jest? Aha, jeszcze dwa tusze mam, ale chyba tych tuszy nie będę na razie otwierać. Jest za dużo, mam już tuszy. Ale tutaj oczywiście napiszę Wam też tutaj, znaczy na dole, co to jest za kolor. Tutaj mamy cztery produkty Benefitu, to i tutaj wezmę też Benefit. Jak się uzbierają, znaczy jak wszystkie okienka otworzymy, to ja któregoś razu, nie wiem, czy przy jakimś vlogu, czy czymś, wezmę Wam wszystkie te kolory tych malutek, tak? Dobra, no mówię napynia malutek, to i tutaj malutek. Wezmę Wam wszystkie, pokażę. Dobra, a teraz maluję. No dzisiaj trochę ona nie pasuje do tego makijażu, jaki mam, ale tak, wcześniej już Wam mówiłam, to jest trzecia taka miniaturka i w tym kalendarzu jest po prostu, wszystkie trzy są czerwieniami. I wszystkie, znaczy tylko są po prostu, różnią się takimi odcieniami. Pierwsza była taka w róż, druga była taka w pomarańcz, a ta jest taki czerwień, ciemna czerwień idąca w brąz moim zdaniem. Jest ładny kolor. Najmniej chyba mi się ta pomarańczowa podobała, ta środkowa. Pierwsza mi się bardzo podobała. I teraz ta mi się też podoba, no tylko do tego makijażu totalnie nie pasuje, ale ogólnie super. Także Cieszę się, cieszę się. Do ciepłych makijaży albo takich klasycznych, jakichś takich, że minimalistycznych, taki akcent na usta sobie dać. No, tu widzicie, to znaczy wy widzicie to, ale ja jeszcze mam czerwone, także to pasuje, jeżeli chodzi o sweterek, ale teraz jak będę w kurtce, no to tak średnio do oczu. Ale ogólnie, no wow. Wszystkie rzeczy, wszyściutkie, jakie dzisiaj testowaliśmy, są fajne. Dobra, a teraz bierzemy się za kalendarz. Okej, no to jedziemy dzisiaj 20. Ale już jest malutko, ale to już jest bliziutko, normalnie. Ej. Wiecie co? Jak przestanę robić vlogmasy, to się okaże raptownie, że ja mam tyle czasu, że normalnie masakra. Co ja z tym czasem pocznę? <laughs> Tak już się przyzwyczaiłam do robienia tych vlogmasów. Dobra, 20. Jest 20, tutaj taka podłużna. Jakaś saszetka. Wiecie, co wam powiem? Jak na taki kalendarz, który zapłaciłam chyba 40 parę czy 50 parę, już teraz nie pamiętam. Hair mask. Fajnie. To naprawdę ten kalendarz jest fajny. No jedyne co, jak na razie to mi się... Tak, co mi się bardzo nie podobało, to były takie cekinki złote, ale to ze względu tylko na to, że są złote. Jako takich super... A, nie, i jeszcze ta gąbeczka, znaczy taka myjka. Myjkę od razu wywaliłam, powiem wam. Użyłam raz, jest taka rzadziutka, wywaliłam. To jest jedyna rzecz. Ale ogólnie, jak na taki kalendarz, całkiem fajnie. Naprawdę fajnie, podoba mi się. I jak w przyszłym roku będzie, to znaczy potestuję najpierw te rzeczy. I jak się okaże, że są fajne, to w przyszłym roku być może też kupię. Jak trafię oczywiście. Teraz tu, Rituals, 20. Jest, od razu znalazłam. Już coraz gorzej się otwiera, jak one mają tyle tych jak to, pootwieranych okienek. O! Taka buteleczka. A teraz poczytam, to coś chyba w piance będzie. Rituals of... Jezu, jak to czytać? Haman? Jeszcze takiego czegoś nie miałam. Body Lotion Mousse. Ani tego zapachu nie znam. No super. Bardzo się cieszę. Poznam nowy zapach. Idzie fajnie. A jak tu się pusto zrobi? Ech, 20. Jeszcze zatęsknię za vlogmasami. Lakier do paznokci chyba.
Nie znam tej marki w ogóle. Gitti. Vegan Nail Color. Ojejku, jaka duża butla w ogóle. Nie wiem, ile tu jest mililitrów na razie. Fajnie, że to nie jest czerwień, to jest taki bordo-różowy kolor. Ale nie znam tej marki w ogóle. Ale wielka butla, naprawdę. Jak się okaże, że jest taki sobie, 15 mililitrów aż, to może, no będę się długo męczyć. <laughs> Ale fajnie, cieszę się. Bo wiecie, ja tradycyjne lakiery do paznokci używam. Muszę poczytać na temat tej marki, bo w ogóle nie słyszałam o tej marce. Okej, teraz tu, 20. A róż, rozświetlacz, bronzer, co to będzie? No tak, bronzer. Hula. <laughs> Czekajcie, muszę rozciąć. Jejku, jaka szkoda, że ja swoją hulę skończyłam. Byśmy porównali, bo słyszałam opinię, że trochę kolorem się różni od starej wersji ta nowa. O. No i mam wrażenie, jakby była taka ciut cieplejsza. Ale mogę się mylić. No nie wiem, nie wiem, ale cieszę się, że nie kolejny róż, tylko bronzer. Super! Bardzo się cieszę i idzie do pudełka do testowania. Wow! <laughs> No, powiem Wam tak. Dzisiejsze okienka też mi się bardzo podobają. Wczoraj mi się podobały, dzisiaj też mi się podobają. No wczoraj było to mydełko, to takie, ale to znaczy jeszcze po prostu nie znam jakości mydełka i takie nieforemne troszeczkę dla mnie, ale ogólnie, no wow! Teraz krówki. Jakie to jest leciutkie, to ogólnie było leciutkie, a już teraz to już w ogóle takie leciutkie, że wow. No, chodź krówka. Wydaje mi się, że te krówki już się zaczynają powtarzać. Chyba widziałam już taką krówkę. Też. Wczoraj były 3 i też mi się wydaje, że ja je widziałam. Ale to nie szkodzi, bo one i tak są słodkie. Fajna króweczka. Okej. I teraz jeszcze żarciowe, 20 pyśkowe. 21 widzę, 22 widzę, 24, jest 20.
A wiecie, że tu jest w ogóle 25 okienek? Ja dopiero teraz zwróciłam uwagę, tu jest 25. <laughs> Okej, dzisiaj pałeczki. I te pałeczki, one są jasne. Kaczuszka znowu. Wczoraj też była kaczuszka i dzisiaj też kaczuszka, ale to nie szkodzi. Pyniek, niezależnie od tego, które to jest, to wsuwa. No dzisiaj powiem Wam, fajny dzień. Nie dość, że testowaliśmy i wszystko mi się sprawdziło fajnie, podoba mi się, to jeszcze do tego rzeczy, które są w kalendarzach, też są super. Dobra, lecę do sprzątania, garów i tak dalej. Ach, papa. Od poniedziałku próbowaliśmy dojść i zrobić zakupy w końcu do sklepu. Zawsze było coś nie tak. W końcu poszliśmy i wiecie co? Przytachałam wszystkie te torby. To znaczy, kazałam Radkowi przytachać większość. No ale wiecie, jak kazałam mu przytachać, to tak samo jak ja bym sama to przyniosła, prawda? To tak się liczy. A, i jeszcze tutaj ten plecak też. Tu też w plecaku, no. No zobaczcie, jaki ze mnie siłacz. Tyle przyniosłam. A to jeszcze jest nie wszystko. Musimy jeszcze parę rzeczy dokupić na święta.